Problem raz na zawsze rozwiązać. Chciałbym powiedzieć, że cieszy mnie ta rozmowa, szczególnie cieszy mnie głos mieszkańców, którzy nie chcą likwidacji skuterów, którzy rozumieją, że skutery są atrakcją Ełku, że skutery przynoszą wiele korzyści dla gastronomii, dla turystyki, na której przecież nam zależy. Uważam, że to jest bardzo dobry głos rozsądku. Jednoznacznie też chcę powiedzieć do państwa, do mieszkańców, ponieważ podczas ostatniej kampanii wyborczej pieszo obszedłem w zasadzie całe osiedle Baranki i ulicę Piękną też. I wielu z państwa zapraszało mnie do domów i słyszałem na własne uszy, jak te skutery wyją, bo tak to należy powiedzieć. I w ogóle się państwu nie dziwię, że tu jesteście. Myślę, że to jest tylko drobny procent wszystkich państwa, którym to po prostu przeszkadza na co dzień. Uważam, że rozwiązanie jest i rozwiązanie jest dość oczywiste. Jeżeli byśmy wprowadzili strefy, gdzie te skutery mają pływać, tutaj panowie, którzy przedstawiają, yy, chodzi temat wędkarstwa. Skutery też zakłócają środowisko ryb podczas tarła, ale nie o tym chcę mówić. Jednoznaczne odsunięcie skuterów od strefy zamieszkałej po pierwsze rozwiąże ten problem z rybami, po drugie przestanie przeszkadzać mieszkańcom naszego miasta, a po trzecie nie musimy wtedy z tych skuterów rezygnować. Jeżeli chodzi o technikalia, od tego mamy specjalistów i my jako radni, ja jako wiceprzewodniczący Rady Miasta oczekuję też tego od naszych pracowników, od pracowników urzędu, a także od instytucji. Przecież MOSiR może wprowadzić bramkę na slipie. Przecież policja nie może. Okej, procedura, trochę to rozumiem. Natomiast MOSiR może kupić aparat do badania częstotliwości hałasu. To kosztuje siedem tysięcy i może, jeżeli będzie miał taką wolę, raz na jakiś czas sprawdzić tych ułanów wodnych. I jeżeli ta sytuacja będzie się powtarzać, ci, te osoby, które zakłócają hałas, będą wiedzieć, że na Jeziorze Ełckim nie wolno pływać z przerobionymi silnikami. Myślę, że ta rozmowa idzie w dobrym kierunku i nasi pracownicy Urzędu Miasta, jeżeli poważnie podejdą do tej sprawy, uważam, że ten temat do przyszłego roku powinien być w Ełku zamknięty. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.